Przez ostatnie 40 lat Mercedes prawie niezmiennie rozwijał swój ulubiony model, czyli G. A teraz z nami jego najnowsze dziecko, nie G63, tylko Mercedes G-klasa 580 elektryczna. Będąc właścicielem G63, bałem się tego, co Mercedes zrobi z elektryczną G-klasą, ale tutaj tych zmian nie widać. Samochód jest wyższy, a zmiany są kosmetyczne i niewprawione oko nie zauważy tego, że ten samochód jest elektryczny, a co jest tylko na plus dla mnie. 585 koni, 112 kW bateria, czyli największa wśród wszystkich elektryków. 1 cm większy prześwit, z czego Mercedes jest najbardziej dumny? Z keyless entry. Ale to wszystko nie przychodzi tanio. 347 kg to totalna ładowność tego samochodu. Śmiech na sali. Tak jak i na zewnątrz, tak i w środku wielkich zmian tutaj nie uraczycie. Oczywiście mamy piękną skórę, alkantarę, nową kierownicę, nowe sterowanie multimediami, ale wnętrze pozostaje niezmienne przez ostatnie 6 czy 7 lat. Hate it or love it. Wygląda na to, że Mercedes wysłuchał swoich konsumentów i stworzył idealną G-klasę. Wygląda obłędnie, jest cichy, jest paskudnie drogi, ale tutaj, na tym jednym z najdroższych osiedli w Norwegii, czyli na Holmenkollen, pasuje idealnie.